Mam silną alergię na pyłki. Prowadzę podcast Ta sprawa ma miejsce na osobnym kanale o tej samej nazwie. Nowe odcinki będą pojawiać się co tydzień, a na kanale nic się nie zmienia. Chcecie więcej? Zajrzyjcie do przypiętego komentarza i opisu. Tam jest link do kanału. Będę wdzięczny. Dzięki. Cześć. Sprawa wydarzyła się w Wielkiej Brytanii w 2014 roku. Widzowie tego kanału mogą kojarzyć tę sprawę z powodu niepokojących przestępstw i poważnych błędów brytyjskiego wymiaru sprawiedliwości. Ale dziś śledztwo sięga głębiej niż wcześniej. Kim dokładnie był sprawca i dlaczego opinia publiczna nie została poinformowana o jego wcześniejszych przestępstwach? To sprawa budząca kontrowersje. Poznajcie Sarę Sands. Sara Sands, 32-letnia samotna matka, wychowywała pięcioro dzieci. W połowie 2014 roku Sara przeprowadziła się z rodziną do mieszkania komunalnego w Silvertown we wschodnim Londynie. Miała nadzieję na nowy początek. Niewiele było publicznie wiadomo o przeszłości tej rodziny ani o ich poprzednim domu, ale według doniesień przeprowadzka do Silvertown nastąpiła zaledwie kilka miesięcy przed tym, jak ich życie zmieniło się na zawsze. Sara radziła sobie bez wsparcia ojców dzieci, polegając na pomocy państwa i matki. Całe jej życie kręciło się wokół dzieci, zwłaszcza trzech najmłodszych synów. Bradley, Alfie i Rhys. Oni wtedy z nią żyli. Miała też dwoje starszych dzieci, które mieszkały gdzie indziej i nie brały udziału w wydarzeniach z 2014 roku. Bradley miał 12 lat, był najstarszy. Był otwarty, odpowiedzialny i chętny na nowe wyzwania. Był też dumny z opiekowania się młodszymi braćmi, bliźniakami Alfim i Rhysem. Mieli 11 lat i byli ze sobą bardzo związani. Alfie był spokojniejszy i zamyślony, ale jak bracia kochał piłkę nożną i czas z przyjaciółmi na dworze. Sąsiedzi opisywali całą trójkę chłopców jako energicznych i zawsze chętnych do pomocy na osiedlu, którzy wspólnie cieszyli się typowymi dziecięcymi zabawami. Mimo ograniczonych zasobów, Sara niestrudzenie wpajała dzieciom dobre wartości. Przygotowywała im posiłki, odprowadzała ich do szkoły i chroniła przed trudami życia najlepiej jak potrafiła. Sąsiedzi opisywali Sarę jako ciepłą, przyjazną i towarzyską. Szybko nawiązywała kontakty i zawsze była gotowa pomagać innym, zwłaszcza tym potrzebującym. Na osiedlu Silvertown Sara regularnie odwiedzała starszych mieszkańców, którzy tam mieszkali.
Była troskliwa i ufna. W 2014 roku nikt nie przewidział, jak szybko ich życie się rozpadnie. Silvertown na początku wydawało się rodzinie Sandsów szansą na nowy start. Osiedle, do którego się wprowadzili, było robotniczą dzielnicą z rzędami mieszkań wychodzących na plac zabaw i szkołę. Sara i jej synowie szybko się zaaklimatyzowali i poznali sąsiadów. Szczególnie jeden z sąsiadów szybko stał się stałą obecnością w ich życiu. Michał Plistet, 77-letni emeryt, który mieszkał samotnie w tym samym bloku. Michał był znany na osiedlu jako przyjazny, pomocny starszy pan, pracujący na pół etatu w kiosku na rogu. Jego dziadkowskie zachowanie łatwo zdobywało zaufanie mieszkańców, w tym Sary. Po przeprowadzce szybko się z nim zaprzyjaźniła, widząc w nim samotnego starszego sąsiada potrzebującego towarzystwa. Sara często odwiedzała jego mieszkanie na filiżankę herbaty i przyjacielskie rozmowy. Czasami przynosiła mu nawet domowe posiłki, a później powiedziała: „Myślałam, że to był uroczy starszy pan”. Sara była wdzięczna Michałowi za sąsiedzkie wsparcie. Jako zapracowana samotna mama czuła się spokojniej, mając blisko starszą osobę, troszczącą się o jej rodzinę. Michał właściwie stał się honorowym wujkiem, a dzieci nazywały go wujek Michał. Ani Sara, ani jej sąsiedzi nie podejrzewali w nim nic złowrogiego. Nawet lokalne władze nie miały pojęcia. Nikt z nich nie wiedział, że ukrywał niepokojącą kryminalną przeszłość. Jesienią 2014 roku Michał zaproponował Bradley'emu, najstarszemu synowi Sary, weekendową pracę przy sortowaniu gazet w sklepie na rogu. To była ekscytująca okazja dla chłopca, który chciał zarobić kieszonkowe. Sara ufała Michałowi i zgodziła się, żeby Bradley podjął tę pracę. Kilka razy Bradley zabrał ze sobą swoich młodszych braci bliźniaków, Alfiego i Risa, którzy również pomagali. Jednak niedługo po rozpoczęciu pracy Bradley nagle oznajmił, że nie chce już pracować dla Michała. Potem w domu stał się wyjątkowo zamknięty w sobie. Sara była zajęta radzeniem sobie z codziennym chaosem wychowywania trzech małych chłopców, ale zauważyła, że Bradley stał się markotny i miała trudności, by nakłonić go do zwierzeń na temat tego, co go trapiło. Bliźniacy również czasami wydawali się być niespokojni i ostatecznie zaczęli całkowicie unikać mieszkania Michaela. Sara nie wiedziała dlaczego, a jej myśli nie podążały ku niewyobrażalnemu. Sara całkowicie ufała Michaelowi i nigdy nie podejrzewała, do czego był zdolny, gdy nikt nie patrzył. Pod koniec października 2014 roku Sara odkryła druzgocącą prawdę o sąsiedzie. Relacje różnią się co do ujawnienia prawdy, ale wszyscy są zgodni, że to zniszczyło rodzinę.
Pewnego wieczoru bliźniaczy synowie Sary zwierzyli się jej, że Michał dopuścił się wobec nich nadużyć seksualnych w swoim mieszkaniu. Bradley, który przez tygodnie był wyraźnie przygnębiony, w końcu załamał się i wyznał matce, że Michał również go skrzywdził. Bradley zaczął się kołysać i płakać, a potem zaczął wyrywać sobie włosy. Natychmiastową reakcją Sary było załamanie i przytłaczające poczucie winy. Sara później przyznała, że brak jej słów, by opisać, jak to niszczy człowieka od środka. To jest okropne. Wina, ból, czyste poczucie wstydu. Moim zadaniem jest ich chronić. Powinienem to wiedzieć. To mnie zżera od środka. Sara całkowicie ufała Michałowi. Wpuściła go do swojego domu i wierzyła, że jest jej przyjacielem. Teraz zdała sobie sprawę, że zdradził jej zaufanie w najbardziej podły sposób. Sara postąpiła dokładnie tak, jak powinna i natychmiast skontaktowała się z policją, aby zgłosić przestępstwa Michała. Policjanci szybko zareagowali i aresztowali Michała w jego mieszkaniu pod zarzutem przestępstw związanych z sąd apelacyjny. Sprawą zajmował się sąd koronny Snaresbrook we wschodnim Londynie. Po raz pierwszy był w sądzie w listopadzie 2014 roku. Podczas przesłuchania formalnie odczytano mu zarzuty i wyznaczono datę procesu na luty 2015 roku. Michał nie przyznał się do winy, stanowczo zaprzeczając zarzutom i dając do zrozumienia, że zamierza walczyć z tymi oskarżeniami podczas procesu. Michał nigdy nie przyznał się do żadnego wykroczenia. Kiedy został skonfrontowany, wielokrotnie upierał się, że dzieci zmyśliły swoje historie i że jest całkowicie niewinny. Jednak prokuratura zaczęła dokładniej przyglądać się, kim tak naprawdę był Michał i odkryła bardzo ważne informacje. Michał miał już 24 wyroki, skazujące najstarszy z 1970 roku. W latach 70. Michał dostał wyrok 2 lat i 9 miesięcy za nieprzyzwoity napad, podobny do obecnego zarzutu. W latach 80. został ponownie skazany za ten sam czyn i otrzymał 4 lata więzienia. Ponownie pod koniec tej dekady odbył 6 lat więzienia za serię przestępstw, podczas których ponownie dopuścił się nieprzyzwoitego napadu oraz pełnego ataku na nieletnich. Jednym z wniosków z tego głębokiego zanurzenia w przerażającą przeszłość Michała było to, że tak naprawdę nazywał się Robin Malt. To właśnie po serii napaści w 1991 roku wykorzystał lukę prawną, która pozwoliła mu zmienić tożsamość. Wtedy właśnie stał się Michałem. Luka prawna pozwalała mu przeprowadzać się do nowych społeczności i miejsc pracy bez śladu przeszłości. Ze względu na wcześniejsze wyroki, nowe ofiary oraz fakt, że mieszkał blisko parku i szkoły, prokuratura zdecydowanie domagała się, by Michał pozostał w areszcie do procesu. To z pewnością byłoby najbardziej rozsądne rozwiązanie.
Jednak obrona Michała sprzeciwiła się temu. Adwokat Michała podkreślił jego podeszły wiek, pogarszający się stan zdrowia oraz długoletnie związki ze społecznością. Obrońca podkreślił, że przez prawie 2 dekady Michał nie został skazany za żadne nowe przestępstwa przed pojawieniem się tych oskarżeń. Obrona wielokrotnie podkreślała domniemanie niewinności Michała oraz jego stanowcze zaprzeczenie zarzutom. Naprawdę mocno podkreślali, że te zarzuty są całkowicie fałszywe i o dziwo te argumenty ostatecznie przekonały sędziego, by przyznał Michałowi kaucję. Obrona zapewniła sąd, że Michał będzie przestrzegał warunków kaucji i stawi się na zbliżającym się procesie. Sąd nałożył jednak pewne warunki, na przykład Michałowi wyraźnie zabroniono kontaktu z osobami poniżej 18 roku życia. Jednak sąd nie wymagał od Michała zmiany miejsca zamieszkania. Pozwolono mu wrócić do swojego mieszkania na osiedlu we wschodnim Londynie, dokładnie tam, gdzie mieszkały jego ofiary. Oznaczało to, że 77-letni oskarżony napastnik, wcześniej skazany za podobne przestępstwa i mający 3 nowe zarzuty, mógł mieszkać kilka metrów od dzieci, które rzekomo skrzywdził, czekając na proces. Sara i jej synowie wierzyli, że sprawiedliwość zostanie wymierzona po jego aresztowaniu, oczekując, że sądy usuną tego drapieżcę z ich życia. Niestety jednak ich ulga nie trwała długo. Po aresztowaniu dowiedzieli się o wyniku przesłuchania przedprocesowego. Sara czuła się całkowicie zdradzona i przerażona o siebie i swoich synów. Później otwarcie wyraziła swoje oburzenie, pytając policję: dlaczego mielibyście umieścić w domu człowieka, który zrobił to wielu dzieciom? Była wściekła, że władze pozwoliły, by bezpieczeństwo jej rodziny i lokalnych dzieci zostało zagrożone. Dla Bradley'a strach był prawie nie do wytrzymania. Później barwnie opisał, jak mieszkanie Michaela było tak blisko ich, że gdy otworzył okno, mógł spojrzeć prosto przez ulicę i zobaczyć jego mieszkanie. Od tego czasu rodzina pogrążyła się w kryzysie. Zdesperowana, by chronić swoją rodzinę za wszelką cenę, Sara ponownie zwróciła się o pomoc do policji. Ale teraz najlepsza część. Władze doradziły jej, aby przeniosła swoją rodzinę w inne miejsce dla ich bezpieczeństwa. Nie mając innego wyjścia, Sara posłuchała ich zaleceń. Szybko spakowała torby i przeprowadziła synów do małego mieszkania matki, położonego w pewnej odległości. Nagłe przerwanie dotychczasowego życia silnie traumatyzowało rodzinę. Praktycznie z dnia na dzień stracili swój dom i kruchą stabilizację, którą Sara tak ciężko budowała. Warunki w mieszkaniu ich babci były niezwykle ciasne. Bradley wspominał, że rodzina nie miała prywatności, mieszkając razem w jednym pokoju.
Chłopcy spali razem w salonie, dręczeni strachem i koszmarami. Matka Sary robiła wszystko, co mogła, by pocieszyć swoich wnuków. Codziennie wieczorem kładła ich spać i zapewniała, że są bezpieczni. Ale to nadal była ciężka walka. Tymczasem Sara załamywała się emocjonalnie. Czuła ogromne poczucie winy, że nie rozpoznała zagrożenia wcześniej i była przepełniona wściekłością, że Michał pozostał na wolności i mieszkał tak blisko. Dlaczego to ona musiała się wyprowadzić? Dlaczego pozwolono mu być na wolności? Każdy mijający dzień był jak tortura. Sara później ujawniła, że rodzina nie otrzymała żadnego wsparcia od władz po początkowej interwencji policji. Powiedziała, że system sprawił, że wszyscy czuli się opuszczeni. Służby wsparcia dla ofiar zaoferowały niewielką, znaczącą pomoc, mimo że chłopcy mieli zeznawać w sądzie po tym, jak Michał nie przyznał się do winy. Sara dobrze pamięta swoją desperację i frustrację z tamtego okresu, podkreślając, że jej dzieci mogły doznać dodatkowej traumy, musząc potencjalnie stanąć przed swoim oprawcą w sądzie. Stres był przytłaczający. Synowie Sary doświadczali załamań nerwowych i ataków paniki, a nadchodzący proces pogłębiał ich traumę. Jednak Michał nigdy nie dotarłby do sądu. 28 listopada 2014 roku Sara była w mieszkaniu matki. Mieszkanie znajdowało się kilka mil od ich poprzedniego domu na osiedlu Silvertown. Wczesnym wieczorem Sara podobno piła dużo alkoholu, sama w mieszkaniu swojej matki. Później powiedziała policji i dziennikarzom, że wypiła dwie butelki wina lub brandy, aby poradzić sobie z ogromnymi emocjami, których doświadczała. Określiła się jako osobę w kryzysie emocjonalnym, przytłoczoną żalem, winą i strachem. Chodziła po mieszkaniu, patrząc na zdjęcia synów i z każdą godziną była coraz bardziej zrozpaczona. To właśnie w szczycie tych silnych emocji Sara zdecydowała, że dosyć tego. Zdecydowała się zakończyć konflikt, zmuszając Michała do przyznania się. Jednakże, czy to dla własnej obrony, czy by mieć pewność, że uzyska wyznanie, na które zasługiwała, postanowiła zabrać ze sobą 12-calowy nóż kuchenny. Po 7 wieczorem wyszła z mieszkania matki we wschodnim Londynie. Monitoring uchwycił ją z podniesionym kapturem, gdy szła w kierunku mieszkania Michaela w sąsiednim bloku. Dotarła do drzwi Michaela, zapukała i czekała, by spojrzeć w oczy człowiekowi, który dręczył jej synów. Kiedy Michał otworzył drzwi, skonfrontowała się z nim. Poprosiła go o przyznanie się do prawdy. Na początku wszystkiemu zaprzeczył i twierdził, że dzieci kłamią. Gdy Sara nie uwierzyła w jego zaprzeczenie, podobno zaczął zachowywać się inaczej. Według Sary maska opadła. Uśmiechnął się złośliwie i stał się arogancki, powtarzając, że jej synowie kłamią i zrujnowali mu życie. Sara później opisała, że wtedy poczuła, jakby świat zamarł.
Powiedziała, że poczuła strach, złość i obrzydzenie. Michał zaczął się do niej zbliżać, rzekomo żeby ją złapać lub popchnąć. Więc w odpowiedzi Sara miała prawą rękę na Michale, a nóż w lewej. Gdy Michał ruszył naprzód, zaczęła atakować. Dźgała go wielokrotnie w stanie paniki i wściekłości. Został 8 razy dźgnięty, głównie w klatkę piersiową i dłonie podczas obrony. Atak był nagły, szaleńczy i miażdżący. Michał zdołał doczołgać się z salonu do korytarza swojego mieszkania, gdzie ostatecznie się osunął. Zmarł na miejscu wkrótce po odniesieniu obrażeń. Tymczasem Sara uciekła, wciąż trzymając nóż. Monitoring później ukazał odejście Sary z osiedla. Następnie wróciła do mieszkania swojej matki. Kiedy wróciła do mieszkania swojej matki, była wyraźnie wstrząśnięta. Około godzinę później zdecydowała się zgłosić na policję. Udała się na komisariat policji, cała we krwi Michaela i z nożem przy sobie. Policjanci zgłosili, że była zdenerwowana i trzęsła się, gdy przyznała, że zabiła Michaela. Zajęłam się nim, dźgnęłam go, wyznała im. Policja udała się na miejsce i zbadała scenę. Tam znaleźli Michała martwego w kałuży własnej krwi. Wiadomość dotarła na posterunek, gdzie była Sara. Zapytała funkcjonariuszy, czy on żyje. Kiedy usłyszała wiadomość, że nie żyje, odpowiedziała: teraz to jest cholernie nieszkodliwy, co nie? Sugerując, że nie skrzywdzi już żadnego dziecka. Sara Sands po dobrowolnym zgłoszeniu się na policję została aresztowana i oskarżona o zabójstwo Michała. Śledczy zabezpieczyli kilka kluczowych dowodów, bezpośrednio łączących ją z przestępstwem. Wśród nich znalazły się jej natychmiastowe przyznanie się do winy, pełny zapis z monitoringu ukazujący jej ruchy do i z miejsca zdarzenia, a także oczywiście 12-calowy nóż kuchenny znaleziony przy niej. Materiał dowodowy z zakresu medycyny sądowej został zebrany zarówno z jej zakrwawionych ubrań, jak i z wnętrza mieszkania Michaela. Podczas pobytu w areszcie konsekwentnie przyznawała się do zadania ciosu nożem Michaelowi, ale twierdziła, że nie miała zamiaru go zabić. Korona skierowała sprawę do procesu w Old Bailey w Londynie w lipcu 2015 roku. Sąd wysłuchał szczegółowych zeznań o wydarzeniach przed i podczas konfrontacji w mieszkaniu Michaela. Sara Sands zeznała w swojej obronie, opisując stan psychiczny podczas zdarzenia. Według jej zeznań, decyzja o udaniu się do Michaela tamtego wieczoru była podyktowana desperacją i emocjonalnym zamętem po odkryciu tego, co zrobił jej dzieciom. Wyraźnie stwierdziła, że zamierzała porozmawiać z Michaelem i przekonać go do przyznania się, aby oszczędzić swoim dzieciom traumy zeznawania w sądzie.
Sąd usłyszał teraz, że po skonfrontowaniu Michael zaprzeczył zarzutom, podobno je wyśmiał i nie okazał żadnej skruchy. Sara powiedziała sądowi, że jego reakcja sprawiła, iż straciła panowanie nad sobą. Prokuratura przyjęła fakty dotyczące dźgnięcia nożem, ale argumentowała, że zabójstwo było celowe i stanowiło akt zemsty. Po wysłuchaniu dowodów ława przysięgłych odrzuciła zarzut morderstwa, uznając nieumyślne spowodowanie śmierci. Ława przysięgłych uznała Sarę winną nieumyślnego spowodowania śmierci Michała, stwierdzając, że zabiła go po nagłej utracie panowania nad sobą wywołanej jego zachowaniem. We wrześniu 2015 roku Sara Sands została skazana w Old Bailey za nieumyślne spowodowanie śmierci. Przewodniczący sędzia opisał tę sprawę jako wyjątkową. Przyznał powagę przestępstwa i jasno stwierdził, że odbieranie życia musi być publicznie potępiane przez sądy. Jednakże uznał również wyjątkowy zestaw okoliczności, w jakich doszło do zabójstwa. Sąd uznał, że zabójstwo nie było zimnokrwistym samosądem, lecz reakcją na silną prowokację emocjonalną. Jednak wydając wyrok, sędzia ostrzegł przed normalizacją zabójstw z zemsty i jasno stwierdził, że ludzie nie mogą brać sprawiedliwości we własne ręce. Na korzyść Sary wskazano kilka okoliczności łagodzących. Obejmowały one jej decyzję o dobrowolnym zgłoszeniu się na komisariat policji, natychmiastowe przyznanie się do winy, współpracę z dochodzeniem oraz szczery wyraz skruchy po zatrzymaniu. Na podstawie tych okoliczności oraz biorąc pod uwagę wpływ wydarzeń na jej stan psychiczny, sąd wymierzył karę 3 lat i 6 miesięcy pozbawienia wolności. Wyrok ten był wyraźnie niższy niż standardowy zakres kar za śmiertelne przestępstwa z użyciem noża, które często skutkują karą pozbawienia wolności, sięgającą nawet przekraczającą 10 lat. Sędzia wyjaśnił, że pierwotny wyrok rozważano na 7 lat, ale zastosował znaczną redukcję. Sędzia odniósł się także do niedociągnięć w postępowaniu przygotowawczym Michaela i przeanalizował decyzję o kaucji, ale na tym sprawa się nie zakończyła. Pierwotny wyrok został poddany rewizji przez prokuratora generalnego Wielkiej Brytanii, który skierował sprawę do sądu apelacyjnego, argumentując, że mógł być zbyt łagodny. W styczniu 2016 roku skład starszych sędziów Sądu Apelacyjnego Koronnego orzekł o zaostrzeniu wyroku. Skład sędziowski wziął pod uwagę kilka okoliczności obciążających, podejmując swoją decyzję. Wśród nich znalazł się fakt, że Sara Sands uzbroiła się w kuchenny nóż przed opuszczeniem domu, co sugerowało pewien stopień premedytacji. Skład sędziowski wziął również pod uwagę jej brak próby udzielenia pomocy medycznej po ataku oraz fakt, że zostawiła Michała, by umarł. Zdaniem sędziów apelacyjnych te elementy przesądziły o zakwalifikowaniu przestępstwa jako poważniejsze zabójstwo.
W rezultacie sąd apelacyjny podwyższył wyrok z 3 lat i 6 miesięcy do 7 lat i 6 miesięcy pozbawienia wolności. Sara Sands uczestniczyła w rozprawie apelacyjnej przez wideo. Nie kwestionowała wyniku i zaakceptowała zmieniony wyrok. Podejrzewa się, że poczuła ulgę, że jej koszmar się skończył, a 7 lat to uczciwa cena za bezpieczeństwo jej dzieci. Jednak decyzja o zwiększeniu jej wyroku rozwścieczyła dużą część brytyjskiego społeczeństwa na system sądowniczy. Sara została zwolniona warunkowo w sierpniu 2018 roku, po około 4 latach w areszcie. Odsiedziała wyrok w zakładzie karnym Holloway, a później w zakładzie karnym Bronzefield. W tym czasie zmagała się z poczuciem winy i czasami doświadczała przerażających myśli. Codziennie dzwoniła do synów i starała się być dla nich silna. Po jej zwolnieniu została ponownie połączona ze swoimi dziećmi, które w tym czasie były już nastolatkami. Sprawa przyciągnęła szerokie zainteresowanie mediów i wywołała ogólnokrajową debatę na temat zemsty rodzicielskiej, wymiaru sprawiedliwości oraz konsekwencji systemowych zaniedbań. Opinia publiczna była podzielona. Wielu ludzi, zwłaszcza rodziców, postrzegało Sarę jako matkę, która działała z desperacji, chwaląc jej czyny jako ochronne i konieczne. Ale byli też tacy, którzy uważali, że branie prawa w swoje ręce nie może być usprawiedliwione w żadnych okolicznościach, bez względu na motyw. Sprawa ta budziła trudne pytania o sprawiedliwość, moralność i odpowiedzialność państwa. Po uwolnieniu Sary, jej trzej synowie zdecydowali się publicznie podzielić swoimi doświadczeniami. Ich relacje później pokazano w dokumencie British Broadcasting Corporation. Chłopcy otwarcie mówili o trwałych skutkach swoich przeżyć oraz późniejszych wydarzeniach. Bardzo wyraźnie podkreślili, że nie obwiniają swojej matki za to, co zrobiła. Bradley opisał strach przed mieszkaniem naprzeciwko swojego oprawcy. Powiedział, że bycie zmuszonym do codziennego oglądania domu Michaela było źródłem nieustannego strachu. Alfie zauważył, że gdyby Michael był właściwie uwięziony, nic by się nie stało. Chłopcy stwierdzili, że działania ich matki sprawiły, iż poczuli się bezpieczniej. Rhys stwierdził, że pocieszające jest to, że Michael już nikogo nie skrzywdzi. Przyznał też, że przeżywali emocjonalny chaos z powodu rozłąki z matką w czasie jej pobytu w więzieniu. Pomimo traumy bracia podziękowali matce za to, że ich chroniła. Przypisali jej zasługę za to, że zapobiegła dalszym krzywdom.
W późniejszych wywiadach po swoim zwolnieniu Sara stwierdziła, że nie jest dumna z tego, co zrobiła, ale czuła ulgę, że Michał nie mógł już nikogo skrzywdzić. Stwierdziła, że nie uważa się za morderczynię i mimo świadomości nielegalności swoich czynów, nie żałuje ich. Zaakceptowała konsekwencje swoich czynów i powiedziała, że została wychowana do brania odpowiedzialności. Sara później zaczęła prowadzić kampanię na rzecz zmiany prawa, aby uniemożliwić skazanym przestępcom zmianę nazwiska w celu uniknięcia wykrycia. Sprawa ujawniła, że Michał zmienił nazwisko, by ukryć swoją przestępczą przeszłość. Sara wezwała do wprowadzenia przepisów, które uniemożliwiłyby znanym przestępcom ukrywanie swojej przeszłości poprzez legalną zmianę nazwiska. Twierdziła, że każda osoba skazana za tego typu przestępstwa powinna stracić prawo do zmiany tożsamości. Kampanię poparło nawet kilku członków parlamentu. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych rozpoczęło przegląd tej luki w 2021 roku. Wyniki nie zostały opublikowane z powodów bezpieczeństwa. Mimo to Sara Sands kontynuowała kampanię na rzecz reformy prawa. Oświadczyła, że Michał powinien być uznany za zagrożenie narodowe i że państwo musi stanowczo działać, by zapobiegać powtarzającym się przestępstwom. Sprawa Sary Sands pozostaje tragicznym i złożonym przykładem rodziny zawiedzionej przez system. Zaczęło się od samotnej matki, która przeprowadziła swoje dzieci, mając nadzieję na lepsze życie. Odkryła, że jej zaufany sąsiad był znanym, zwyrodniałym oprawcą. Sara podjęła drastyczne działania i zapłaciła za to wysoką cenę, ale pytanie brzmi, co ty byś zrobił?